Pancerne nogawice. Ona wygląda jak taki... Jak taka...
Nie masz wolnych miejsc na kamienie w swoim inwentory.
Jak niekochana siostra Tora wygląda z tym młotem. Taka, o której nikt nie mówi, wie, że gdzieś tam istnieje, ale nikt nie chce mieć z nią nic wspólnego.
Masz, dałam ci coś.
Kamień na zręczność.
Może ty to użyjesz.
<clears throat>
Bo ja nie mogę tego użyć.
Ja mogę to użyć na moje miecze. O, to zadziwiające jest.
Nie, widzisz, widzisz. To ja jej dałam to na głowę, czy ty?
Ty jej dałaś to na...
Ja jej dałam na głowę.
A ja jej dałem na ramiona.
Boże, jak beznadziejnie wyglądacie z tymi czapkami.
My jesteśmy czepkowe rodzeństwo.
Masakra. Jakby była w dresie.
Masz tam, chodź, pokażę ci, gdzie jest zbroja, ta skrzynia.
No już, idę, idę.
Skrzynia jest tu na górze.
La, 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 la.
A może tu jest gdzieś ściana do zniszczenia. Zniszcz ją, Kasia. Zniszcz wszystkie ściany.
<laughs> Kostur jakiś, ja pierdykam, muszę jej dać też. Kostur.
Kostur, kostur, kostur.
Muszę ci bardzo.
Uuu, złoty kostur. Znaczy taki drewniany jest.
I mogę założyć sobie tarczę.
No, ale nie możesz...
Ale czy ja wiem, czy ja chcę... Ja wolę z dwuręcznym latać.
No właśnie.
Niż mieć pojedynczy i tarczę.
No dobra, czyli nie ma tej ściany do rozwalenia, to idziemy dalej.
Nie ma. Tam są przedmioty. Idę do przedmiotów.
To idziemy dalej w takim razie.
Bełty.
Dobrze.
Bełty, bełty, kibel, kibel.
Typ, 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 typ. Na górze nic nie ma, to nic nie ma. Dobra, to idziemy sobie stąd w takim razie. O, tutaj jeszcze są skrzynie. Monety sztuk 3 i monety sztuk 2. Naciśnij E, aby użyć. O! Możemy kupić, sprzedać. Wszystko możemy tutaj zrobić.
Dobra, fajnie, bo mam trochę rzeczy.
No ja też mam trochę rzeczy do sprzedania. Dwie fajki.
Czyli to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy.
Ceramiczny dzban, to... Co mi jest jeszcze niepotrzebne? To mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne. Miecz dwuręczny jest mi niepotrzebny. Będę używał dwóch mieczy podwójnych. To jest mi niepotrzebne.
Ale mam kasy, ja pierdykam.
Jak lodu, Kasia. Kasy jak lodu.
<laughs>
No przelewa się po prostu wszędzie. Dobra. Sprzedałem wszystko, co mogłem.
To kupimy może coś fajnego.
No ja właśnie tak patrzę, co mogę mieć fajnego.
A da radę jakoś porównać z tym, co mam na sobie?
No masz strzałeczkę. Jak masz w górę strzałeczkę zieloną, to znaczy, że jest lepsze.
A, no tak, Boże. Jezus Maria.
Jezus Maria. Matko Bosko.
Kupię sobie w takim razie hełm garneczkowy kamieniarza, bo jest lepszy. Kupię sobie, zbroja jest gorsza, rękawice są lepsze. Miecz dwuręczny, miecz jednoręczny, nie, dwuręczny, dwuręczny, dwuręczny. Tarczę mogę mieć też. Nic ciekawego w sumie. Pancerz jest gorszy, rękawice są lepsze.
Woohoo!
Buty są lepsze i spodnie są gorsze. Okay.
Ale się obkupyłeś!
No, ja wszystko sobie nakupowałem, co tylko mogłem. Wszystko, co jest lepsze. Okej, jeszcze sobie sprzedam wszystko to, co kupiłem teraz. Znaczy to, co już mi jest niepotrzebne. I ja już jestem gotowy do drogi.
Ja też.
No to idziemy.
Mam fioletową sukieneczkę.
What?
<laughs> No zobacz.
A, masz faktycznie fioletowe.
<laughs> Trochę gejowska.
<laughs> Podsumowanie poziomu. Yeah, sekrety.
Wykorzystanych zdolności rasowych, co to jest?
Nie wiem. Ale Andariel wykorzystała 6. <laughs> No dobrze.
14 miałam tych wykorzystanych umiejętności broni.
No ja nie używałem broni umiejętności, bo ja po prostu spamuję przyciski na myszce. To zrobimy w takim razie ten poziom i będziemy kończyć sobie tą sesję. Mury
No ja się wciągnęłam.
No ale wiesz, ja mam miejsce na dysku ograniczone. Buuu. Zresztą zobaczymy. Andariel, idź sobie.
I wszyscy teraz buuu.
Buuu.
Ona wchodzi w paradę, nie?
No, zabijmy ją. No i uruchamiałeś cutscenkę.
<laughs> No bo tam nic nie było, a ty się ślamoczysz.
No tutaj są te. Widzisz, tutaj gobliński czarodziej.
Nic nie ma.
Andariel dostaje świra.
Ale ginę, ja pierdolę.
Ty giniesz?
No. O.
Nie giń, Kasia, nie giń.
Dzięki, że rzuciłeś ten czar, który nie podziałał.
O, Jest, zabiłem go.
Złowrogi zwój.
No ja też właśnie. Czyli to jest nasz wspólny przedmiot. Okej. O nie, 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 nie. Łuczniku zasrany, idź sobie.
Dobra, zginął. Albo i nie. Coś jeszcze mnie uderza cały czas.
To ja strzelałam.
A, sorry. Możemy pchnąć tą maszynę wojenną. Odsuń się, Kasia, bo ciebie też zepchnę.
Ej, beze mnie, beze mnie!
Zepchnę ciebie też! <laughs> Powiedziałem odejdź!
<laughs> Chciałam!
<laughs> Dobra, użyję sobie mikstury życia, bo mnie nie chce nasz mag leczyć.
Się zacięłam na tym.
A, czy to wybucha? Jak ja bym w to strzelił? Tak, czyli mogłem ich zabić jedną strzałą.
No,
Dobrze, że zmarnowałem 10. O, dużo ich jest. Nie, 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 nie.
co się dzieje, jak jest ważny punkt?
Ale ja zadaję kosmiczne obrażenia w takim szybkim tempie. Jezus Maria, ale jestem dobry. Ale jestem silny.
Na pewno.
Jestem bardzo dobry, Kasia.
Ja też.
Jesteśmy oboje bardzo dobrzy i zadajemy takie kosmiczne obrażenia zadajemy.
Ja jestem wolniutka, co prawda, ale...
Zobacz, wbiłem go w ścianę. Tak mocne obrażenia zadałem, że aż wbiłem go w ścianę.
No powiedz, ile zadajesz w ogóle mi.
Nie wiem, nawet tam po 90, po 100. Tylko wiesz, no każdą bronią, czyli w sumie 180, 200. Coś takiego.
No dobrze, czyli jednak jestem zajebista. Nie będę ci się tym...
No ile, bo ty 250, nie? Tylko ty wolniej atakujesz.
Mhm. Tak.
Tak? 250 zadajesz? Zgadłem?
Mhm.
Ale zgadłem! Ho, ho, ho.
<laughs> Ile groszków jest w kubeczku?
Czekaj, bo coś nowego. Nie wiem. Część zestawu Legion.
Srebrne berło.
Moje bronie nie zmieniają w ogóle mi. Znaczy moje zbroje nie zmieniają mi w ogóle koloru. Ja mam cały czas takie same.
A ja mam nowy topór z innym tym żądłem, czy nie wiem, jak to się <laughs> nazywa.
Wygląda jak topór Gimliego. No, drużyna. A, jest drużyna.
Ja w ogóle taki gimli jestem.
No, taki trochę jesteś, no. Taki trochę jesteś, Gimli.
Wielkie pióro.
Jesus Christ, ilu ich tam jest?
Dobra. Sprawdźmy, czy nie ma nic tam do rozłupania.
No...
Chyba nie ma.
O mój Boże, no właśnie, ilu ich tu jest?
Wow, co tu się działo?
Uważaj tam na siebie. <laughs> Ja trochę ich z łuku ostrzelam.
Ja tutaj mogłabym mieć tarczę jednak.
Dobra, biegnę, biegnę ci pomóc. O, orzeł! Jezus Maria!
Uhu! To ja! To te pióra robią, wiesz? Zastanawiałam się, co robią te pióra.
Tak? Czekaj, 4.
Tak.
A faktycznie.
Ha, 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 ha.
Faktycznie, Kasia, to dobre było.
Muszę iść sobie do jej sanktuarium na sekundkę. Widzę, że wy nie idziecie sobie do sanktuarium. Ale ja już mam pełne życie.
Ale mu znowu w slow motion głowę urwałem.
O kurczę, takie piękne.
Takie piękne, to było najpiękniejsze.
Poszarpany napierśnik.
Uuu. Dostałem poziom.
Pokaż mi go.
Dostałem poziom.
Boże, ile ja będę miała tych ciuchów, ale znowu czerwone. Fioletowy by było fajniejsze.
Dobra, co to jest? Zwiększa obrażenia zadawane przez cios strażnika, czyli przez to zwiększa obrażenia zadawane przy użyciu mieczy dwuręcznych, zwiększa zadawane przez nie obrażenia. Dobra, użyjemy sobie. Na razie idę w miecze w dwuręczne pierdoły.
Ja nie mam jeszcze poziomu.
Okej. Tam jakieś fanty są. Dobrze. Przedmioty, przedmioty, stuffs. I idziemy tutaj. Masz tam jakiś ten swój?
No właśnie się przeglądam, ale nie.
Sekret? Nie ma. No to lip.
Tak jak było na początku fajnie, to tutaj tak.
I to już jest podsumowanie poziomu? What? Śmiesznie.
O, teraz ona ma dwa.
Sekrety znaleziono jeden, wszystkie na poziomie 1.
Najwięcej obrażeń z pojedynczego ataku.
Umiejętnością.
Aha, i tutaj 205 wyszło.
A najwięcej obrażeń tak ty najwięcej. No. Liczba zabójstw krytycznych ja 2, a ty 0. <laughs>
No nie, bo ja nie robię krytyków.
Nie ma już przeglądania statystyk. Idziemy dalej. Koniec przeglądania statystyk. Nie liczą się cyferki, liczy się frajda i zabijanie. Zobacz, orzeł lata nasz. Kochany przyleciał tutaj chłopak. Siema.
No.
Siema Orele. Co o Jezusujesz? Nie ma, nie Jezusuj, Kasia.
Widziałam orła
The wall is closed I am free to
<laughs>
cień.
fly unhindered, but there are others fighting in the city. They may need our help.
No, cieszę się, że orzeł może latać teraz bez problemu.
I cannot say, but they move with stealth, and they leave a trail of slain enemies in their wake.
Bo zostawił pióra nam. Miał za dużo piór.
Kobieta czepek się wypowiedziała.
<laughs>
Then let's push on.
Tak właśnie tylko patrzę cały czas na jej czepek.
No, czepek cudowny.
From above. In open ground, I can strike against our foes. Call on me when the need is
<gasps> Dobrze, orle, zrobię to, jak będzie wielka.
Do góry wzbił się niczym wiatr.
Ale pięknie śpiewasz.
<laughs> Uderzył w słup, połamał dziób. Na polu leży jego trup.
Dobra. Co ja mogę sprzedać? To mogę sprzedać. Co to jest? Miecz jednoręczny 23-35.
Szybko ta gra idzie, nie?
No właśnie jakoś tak zadziwiająco szybko. To mogę sprzedać. Co prawda przed chwilą to kupiłem, ale już to mogę sprzedać. Spoko. Kup. Co to są za rzeczy? Nakrycie głowy, znowu lepsze. Naramienniki, miejsca na kamień ma. Łuk, którego nie mogę wziąć. Spoko.
Kupimy jej coś?
Nie.
<laughs>
Oczywiście, że nie.
Ja bym jej coś kupiła.
No, mogę kupić sobie ten miecz. To też zrobię. I mogę kupić kamienie. Kupię ten toporek i zaraz zobaczymy, czy dobrze zrobiłem, że kupiłem ten topór.
Czy ja mogę się rozebrać?
<laughs> Oczywiście, że tak, Kasia.
<laughs>
Ja nie powiem ci nie.
Rozebrałam się.
No, wyglądasz normalnie. Przykro mi. Dobra, ja już jestem. Ready.
Znowu mam fioletowy.
Ale mam tasak. Dziwny jest ten topór. Wygląda jak taki tasak rzeźnika. Nie? Taki trochę jest. A, ty przeglądasz ekwipunek dalej. Nie przeglądaj już tego ekwipunku, Kasia, nic tam nie znajdziesz fajnego.
Nie, no zakładam, przecież ubieram się.
It's Elladan and Elrohir.
Good. Znowu mam fioletowy ciuch.
We must follow after Elladan and Elrohir.
Nic ci nie kupiliśmy. Idźmy.
Mogą potrzebować naszej pomocy, Kasia.
No dobra.
To Aladar i Erlond here. Coś tam. Patrz na sekrety tutaj.
Nie mogę tu wejść?
A tutaj ta ściana nie jest do rozwalenia?
Nope.
A ta? A ta? Kasia, a ta? A ta?
No.
A ta?
Nope.
Orzeł.
Nie. Nie.
Orzeł przeleciał nad nami, nasza dostojny towarzysz podróży. Kompadre chciałem powiedzieć podróży. <laughs>
Kompadre.
Nasz dostojny kompadre.
Giń!
O, o, o.
O mój Boże, ile ich tutaj jest! O mój Boże!
Znowu.
Dobrze. Wszystkich ich zmiażdżył.
Ej.
Zluzuj dupę, kobieto. Ona już się boi, że przyzwijcie Elendara, bo coś tam. Bo nie damy sobie rady. Oczywiście, że damy sobie radę. Tam jest złota skrzynia. Tutaj na dole jest złota skrzynia. Tutaj gdzie.
Gdzie tam? Ale ona z kimś walczy.
Niech walczy. Zostaw ją. Zostaw ją, Kasia. <laughs>
No dobrze. <laughs>
Dobra, ja widzę już, z kim walczy, pomogę jej.
Powinniśmy wezwać orła do pomocy, ona mówi.
Nie. Dobra, strzał w głowę. Goblin zarobił w łeb ode mnie. Dobra, czyli ty...
Znalazłam drugi artefakt w ogóle, tak by the way.
No właśnie widziałem. Miecz z Mitlondu. Cokolwiek.
Srebrna fajka tym razem. Już nie <laughs> normalna.
Miecz dwuręczny.
Tylko srebrna.
Fajnie wygląda, ale... Wytrzymałość +2. Okej. Ale ja będę walczył bronią dwuręczną, a nie, znaczy dwoma broniami jednoręcznymi. O, widzę ślady butów. Widzę ślady butów, Kasia, na ziemi. Prowadzą nas do tej skrzyni, którą tutaj widzę. Zajebiście. No dobrze. Dobrze, że te ślady...
Już się paliłam na coś fajnego.
No właśnie, dobrze, że te ślady butów mi pokazywały tą skrzynię. Jakbym jej nie zobaczył tam z góry. <laughs>
Kat, kat, kat.